Dzień dobry, chomiki i chomiczanki. Na tym kanale nieraz już wspominałem, że z narzędziami finansowymi trzeba się obchodzić ostrożnie. Indeks giełdowy Standard and Poor's jest powszechnie uważany za bardzo stabilny i bezpieczny, ale czy naprawdę tak jest? Zawsze warto śledzić trendy rynkowe i słuchać, co mają do powiedzenia eksperci. Dobra analiza nigdy nie idzie na marne, bo wyostrza instynkty i pojmowanie rynku. Podejrzewam, że z dzisiejszego filmiku możecie wynieść naprawdę cenną wiedzę, więc posłuchajcie uważnie. Inwestując w Standard and Poor's pięćset, teoretycznie dywersyfikuję w pięćset różnych źródeł, ale trzydzieści osiem procent moich pieniędzy i tak ląduje w dziesięciu firmach, takich, które mocno skupiają się na rozwoju sztucznej inteligencji.
So buying the index fund is a way of diversifying in five hundred different companies, but thirty-eight percent of my money is in ten different companies. And they're betting very heavily on A I. I feel like by virtue of having a lot of my money in the S and P five hundred, I am now kind of betting on a big A I future, and that's not a future that I definitely think is going to happen.
Mam wrażenie, że angażując się w S and P pięćset, jednocześnie stawiam na przyszłość A I, a nie jestem wcale pewien, czy ta przyszłość nadejdzie. To fakt.
This is very true.
W czasach bańki dot com dwadzieścia pięć procent S P pięćset składało się z dziesięciu największych firm.
Back in the dot-com bubble era, twenty-five percent of the S and P five hundred was made up from the top ten companies. Today, that is forty percent.
Dzisiaj jest to już czterdzieści procent.
So a lot of people do the math and think, well, wait a second, if it was twenty-five back then, and the dot-com bubble caused the entire economy to come crashing down forty percent today, that means it's in the danger zone.
Wiele osób uważa, że skoro bańka dot com spowodowała załamanie gospodarki przy dwudziestu pięciu procentach, to czterdzieści procent oznacza poważne zagrożenie i być może mają rację, ale z drugiej strony firmy dzisiaj generują wysokie zyski.
Possibly true, but on the flip side, the companies today, they make a lot of money.
Jak dla mnie to całkiem trafna analiza. Ponura, ale jest w niej też troszkę optymizmu. Wiadomo, że zmienność jest nieodłączną częścią rynku, ale jakoś nie widzę, żeby ludzie masowo wyprzedawali swoje udziały w S and P pięćset. A jeśli jutro zaczną panikować, to prawdopodobnie będzie już za późno na sprzedaż. Inwestycje w ten indeks zależą od wielu czynników, głównie od celu inwestora. Niektórzy gonią szybkie zyski, a inni budują rozległą siatkę bezpieczeństwa, żeby mogli spać bezpiecznie, ale niezależnie od przyjętej strategii zawsze należy mieć przygotowaną poduszkę awaryjną oraz korzystać z porad zaufanych ekspertów. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła, jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.